Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał na temat planów budowy ponad stumetrowego wieżowca na warszawskiej Woli. Właściwie będzie to apartamentowiec, który może powstać w dość kontrowersyjnej lokalizacji. Chodzi o mały skwer, który znajduje się między ulicą Wolską a ulicą Kasprzaka. We wschodniej części skweru, obecnie porośniętego drzewami, planowana jest budowa nowego wieżowca. Tutaj zaczynają się wątpliwości, ponieważ wielu ludziom ta inwestycja przypomina słynny warszawski Hongkong, który nie ma zbyt dobrej sławy z powodu gęstości zabudowy i braku nasłonecznienia, jeżeli chodzi o pobliską zabudowę. Nowy wieżowiec zbudowany by był, nowy wieżowiec zbudowany by był bardziej na północny zachód od słynnego Hongkongu i jeszcze bardziej zasłoniłby panoramę na tę część dzielnicy Wola. Jak ta inwestycja wygląda w szczegółach i czy faktycznie może powstać? O tym więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i udostępnienia materiału, co bardzo dobrze wpłynie na zasięg filmu. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu urbanity kropka p l pod tytułem Na części skweru na Woli miałby stanąć ponad stumetrowy wieżowiec, w nim pięćset siedemdziesiąt mieszkań, autorstwa pana Piotra Maślaka, oraz artykuł na portalu wieżowce kropka p l pod tytułem stupięciometrowy wieżowiec zamiast części skweru z żyrafą na Woli. Autor artykułu nie podpisał się. Warszawska Wola od wielu lat staje się biznesową stolicą miasta. Na Woli znajdują się najwyższe wieżowce w Warszawie oraz często swoją lokalizację mają najważniejsze instytucje państwowe. Najwyższe wieżowce na Woli znajdują się w jej wschodniej części, która sąsiaduje ze Śródmieściem i tam niewątpliwie wysoka zabudowa pasuje i uzupełnia panoramę miasta. Jednak wysoka zabudowa przesuwa się coraz bardziej ku zachodniej części Woli. Słynnym tego przykładem jest inwestycja J W Construction, czyli potocznie warszawski Hongkong. Wielu mieszkańców Woli krytykowało tę inwestycję, ponieważ w określonych porach dnia zasłaniała słońce mieszkańcom okolicznych niższych osiedli. Na inwestycje narzekali również mieszkańcy samego tak zwanego Hongkongu, ponieważ wewnątrz wielkiego osiedla już prawie w ogóle nie ma nasłonecznienia i wszystko wygląda jak jedna wielka betonoza. Takie same wątpliwości dotyczą i będą dotyczyć omawianej dziś inwestycji, mimo że będzie ona mniej rozległa, ale również wysoka, co wzbudza już wątpliwości, czy takie wysokie budynki pasują do tej części Woli. Jak czytamy na portalu urbanity kropka p l, Na warszawskiej Woli w miejscu fragmentu skweru imienia pułkownika Zdzisława Kuźmirskiego-Pacaka prywatny inwestor planuje budowę trzydziestokondygnacyjnego wieżowca. W budynku miałoby powstać pięćset siedemdziesiąt mieszkań przeznaczonych na wynajem instytucjonalny. Jak dalej informuje portal urbanity kropka p l. Skwer znany między innymi z rzeźby żyrafy przeniesionej tu z ulicy Górczewskiej znajduje się u zbiegu ulic Kasprzaka i Wolskiej na Odolanach. To właśnie we wschodniej części tego terenu, obecnie porośniętej drzewami, firma G-City zamierza rozpocząć inwestycje, informuje portal wyborcza kropka p l. Jak dalej podaje portal urbanity kropka p l. Plany takiej zabudowy nie są nowe. Już w uchwalonym w dwa tysiące dziewiątym roku planie zagospodarowania przestrzennego przewidziano możliwość postawienia w tym miejscu wysokiego budynku, sięgającego stu pięciu metrów. To wysokość porównywalna z sąsiednim kompleksem mieszkalnym nazywanym potocznie Hongkongiem firmy J W Construction. Jednak mogą zajść pewne trudności w kwestii realizacji w tym miejscu inwestycji mieszkaniowej, jak informuje portal wieżowce kropka p l. Problemem pozostaje jednak funkcja terenu. Zgodnie z zapisem planu działka przeznaczona jest pod usługi, a nie pod zabudowę mieszkaniową. Stanowisko w tej sprawie zajęły już władze dzielnicy Wola. Jak podaje portal wieżowce kropka p l, wiceburmistrz Woli Adam Hać w rozmowie z wyborcza kropka p l stwierdził: trudno mi sobie wyobrazić, aby na tej działce mogły powstać mieszkania lub mieszkania na wynajem, skoro zapis planu zagospodarowania mówi wyłącznie o przeznaczeniu usługowym. Jak zaznaczył, Miejskie Biuro Architektury konsekwentnie sprzeciwia się praktyce realizowania mieszkań pod przykrywką lokali usługowych. Tak było w przypadku wspomnianego Hongkongu, gdzie ratusz od lat toczy spór sądowy z J W Construction. Czy więc powstanie wieżowca jest realne? Jak podaje portal wieżowce kropka p l, jedyną realną ścieżką dla inwestora może być wniosek o zintegrowany plan inwestycyjny Z P I. Procedura ta pozwala na szybszą korektę planu zagospodarowania, ale wymaga od inwestora dodatkowych nakładów na rzecz miasta, na przykład budowę infrastruktury publicznej, a nawet przekazanie części lokali do zasobu komunalnego. Dodatkowo w obowiązującym planie znalazł się rzadki zapis, że projekt koncepcyjny budynku musi zostać przedstawiony do opinii Komisji Urbanistyczno-Architektonicznej, co daje samorządowi dodatkowe narzędzie kontroli nad kształtem inwestycji. Największe kontrowersje może jednak budzić nie sama wysokość planowanego budynku, lecz fakt, że miałby powstać na terenie dziś pełniącym funkcję zielonego skweru, ważnego dla mieszkańców tej części Woli.
Co ważne, jak można to wywnioskować z wcześniejszych informacji, inwestor nie posiada jeszcze pozwolenia na budowę. Osoby oglądające ten kanał wiedzą, że jestem raczej pozytywnie nastawiony do budowy nowych wieżowców w Warszawie, ale w lokalizacjach do tego pasujących, uzupełniających wysoką panoramę miasta. Jednak do wieżowca w tej części Woli podchodzę bardziej negatywnie. Nie można w każdej części miasta realizować inwestycji wysokościowych i zmieniać często zielone tereny w wysoką betonozę, która przesłania światło słoneczne innym mieszkańcom. Już i tak tak zwany warszawski Hongkong zaburzył komfort mieszkania w tej części Woli. Jeżeli plany realizacji tego wieżowca się nagłośnią, to niewątpliwie powstaną protesty przeciwko budowie tego wieżowca. Ja osobiście również jestem negatywnie do tego nastawiony. A wy co uważacie na ten temat? Powinno pozwolić się na realizację tej inwestycji, czy raczej stanowczo odrzucić ten pomysł? Proszę o zostawienie opinii w komentarzu. Zachęcam również do subskrypcji kanału i obejrzenia filmu na temat czwartej linii metra w Warszawie. Link umieszczę w opisie. Na teraz się żegnam, wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.